Hejka widzowie, a dzisiaj będę wam pokazywać, jak robimy te rzeczy razem z Olą. Siema! <clears throat> No dobra, no to... No tak. Tutaj jesteśmy w takim miejscu, tak, tak. I tutaj odkrywamy tą poduszkę, patrzcie widzowie. Tu są takie słodziaki. Tej poduszki nie bierzemy, ale od tego słodziaczki bierze oczywiście. One są przepiękne. Okej. <clears throat> Dalej trik z książkami. Tutaj ja będę pokazywać, bo tutaj moja rodzinka jest, widzowie, jak coś. O, tutaj są zwierzaki. Jest Dinan. Nie wiem, coś jakieś imię tego nie ma, ale to nie będę. Ej, kubeczek nie bierzemy. Jeszcze przebieram tego chłopaka i myślę, że tutaj to na tyle od tego. No mi się nic innego nie podoba, więc... To tyle, no dobrze. <clears throat> Dalej idziemy. I tutaj jest lecznicyk. Dobra. Chcę wam pokazać trik, czyli pierwsze trzeba spłukać papier. Możecie zrobić to i kliknąć na i będzie macie duchczyka takiego ulonego. No, no. No jak dacie już dzień, no to możecie dać dzień i tyle. <clears throat> No i wam się pojawił taki duszek, co nie? Będę wam pokazywać różne triki teraz w tej może serii takiej. No i tak dalej. O. No i jakbyście chcieli, <clears throat> żebym wam pokazał jakieś triczki w toce, czy coś tam dalej jakiegoś. A jak ktoś tu jest, <clears throat> taką dziewczynę stworzyłam, będzie mi potrzebna do historyjki, jak będziecie oglądać mój kanał, to na pewno będziecie wiedzieć, do jakiej historyjki. Może się na niedługo to pojawi na kanale. <clears throat> Ale mi się wydaje, że dzisiaj tylko nagram jeden odcinek, bo tam jeszcze będę mieć takie sprawy, bo jeszcze kuzyni do mnie kuzyn i kuzynka jeszcze do mnie przyjadą, to będę mieć takie po prostu sprawy. No więc to po prostu z tego powodu tak bardzo nie będę nagrywała może. Czasem jak się zdarzy <clears throat> czegoś nie nagrać, no to Przykro mi będzie z tego powodu, ale no. No i w ogóle ten. <clears throat> I w ogóle, jeśli byście chcieli otworzyć... <clears throat> Sorki, jestem odrobinę chora, ale tak troszeczkę, po prostu mi choroba przychodzi i tam mi coś tam przychodzi. <clears throat> Jeśli byście chcieli zobaczyć na kanale, jak to właśnie ta dziewczynka idzie z Polą do szkoły, no to obiecuję, że <clears throat> będzie na kanale. Oczywiście będzie. No i tu jeszcze taki, o, to jeszcze biorę. No i stąd to chyba już prawie wszyściuteńko, jeszcze tylko linijka, bo ona będzie mi dwa pierniczki. To jeszcze i okej, skończone. <clears throat> Pamiętajcie też o łapkach w górę i subskrypcji, bo <clears throat> na 20 łapek, 20 tysięcy łapek w górę to jeszcze takie, no, nie jest pewne, to na 20 tysięcy, jeśli będziecie chcieli, pod tym filmem, jak zostawicie, to nagram odcinek z Milenką <clears throat> i będziemy pokazywać jakieś truki, triki różne w toce. Więc jeśli byście chcieli, to zostawcie łapkę w górę i subika. No wiem, właśnie bardzo mi na tym zależało, widzowie. O tak bardzo, bardzo, bardzo mi na tym zależy. No i dziękuję, że no, w ogóle jesteście, tak dziękuję bardzo. Ale no i ten. <clears throat> W ogóle no to jest bardzo fajne, że ze mną jesteście i tak dalej. No bo bez was bym <clears throat> nie dała rady mieć tyle <clears throat> tego i dziękuję nowym widzom, jeśli ktoś jest taki nowy na kanale, koniecznie może zaobserwować mój kanał. Nie mówię, ja nie zmuszam nikogo, oczywiście nikogo nie zmuszam, żeby ten kanał po prostu zrobił, ale no, nie ukrywam, że mi trochę zależy <clears throat> na tym, żeby zebrać dużo łapek w górę i tysięcy, no bo po prostu <clears throat> chciałabym mieć więcej łapek w górę od kuzynki mojej, to już na pewno mam, ale bardzo <clears throat> dziękuję, że w ogóle tak dajecie tyle łapek, bo po prostu jesteście kochani widzowie, no i dzięki jeszcze raz, bardzo dziękuję i jeszcze raz.
No i co? Pokażę wam, gdzie jest taki sekrecik, bo tutaj w tym domku akurat jest taki sekret, którego ja nie wiedziałam, ale moja kuzynka mi powiedziała i dobra, idziemy, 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 dalej, dalej. Tutaj są ubrania, za które przebierzemy postacie. No bo ja nie mam brata, to po co mam brać ubrać sobie, widzowie? Po co? Niby. Dobra. No to przybieramy ich, bo mi się podobają ubrania, więc no. I tam jest takie dziecko. <coughs> Chyba. <coughs> Ojej, sorry widzowie. O, tu macie na nim taką spaghetti. No i też pamiętajcie o zostawieniu. Ja już to mówiłam, ale bardzo, bardzo dziękuję widzowie. Tyle łapek, tylko nie wiem teraz. O, da się to usunąć? O, dobra, to łatwo. I jeszcze raz bardzo dziękuję nowym widzom, że są na moim kanale, oczywiście nowym widzom. Dziękuję. Patrzcie, jakie dziwne kwiaty zapakowane z kimś. Dobra, bierzemy tu kubeczki. I jeszcze bym musiała sobie <clears throat> zebrać więcej ubrań dla maluchów, ale to już nieważne. Wychodzimy, klikamy, wychodzimy, wychodzimy. Też bardzo, bardzo bym chciała uzbierać dużo, bardzo dużo łapek w górę. No i jeśli byście chcieli, to napiszcie w komentarzach filmik z Filipem i z Gabą, bo jak będziecie chcieli, to oczywiście ja nagram filmik z Filipem i z Gabą jeszcze może dzisiaj. Jeśli będziecie chcieli, albo jeśli oni będą chcieli, no to z nimi oczywiście pogadam, widzowie, spokojnie z nimi pogadam wszystkimi. Na spokojnie troszeczkę pogadam z wszystkimi. Oczywiście, że tak, z wszystkimi pogadam o tym. I jak będą chcieli, to nagram oczywiście dla was filmik, widzowie, spoko. Nagram dla was filmik. Jeśli będą chcieli, to oczywiście, że nagram. Tutaj jeszcze biorę ubrania. I jeszcze też zaraz będę robiła ten sekret, tylko potrzebuję tej dziewczyny i kuli, więc ta dziewczyna i kula idzie ze mną. Też bardzo, bardzo, bardzo jeszcze raz wam dziękuję i bardzo bym chciała uzbierać więcej, jeszcze troszeczkę. Widzowie, żebyście dali chociaż sobie muffinki, no nie prześcigniecie, widzowie, ale jak coś, to wiem, o to rozumiem o tym, bo patrzcie, jak klikniecie na to i się przesunie, patrzcie, o. I tu jest taki duchol. <clears throat> Jest bardzo fajny, i go bierzemy.
No a tutaj, no tu tak ciekawych rzeczy nie ma, ale wezmę to ubranie, bo jest ładne. <coughs> I sorki jeszcze raz za to, że kaszlę takie. No jakby było słychać dźwięki w tle, to ja robię dźwięki w tle. A jeszcze tak nie do końca jestem zdrowa, ale już tak powolutku zaczęłam. Powolutku jest <clears throat> już <clears throat> bardzo jestem już prawie wyzdrowiałam, więc no. I jeszcze raz dziękuję widzom bardzo, że ze mną jesteście, a w sumie wezmę ten czarny strój. Jeszcze raz wam dziękuję. Ja to ubranie w sumie się tak nie podoba. <clears throat> Tak za bardzo to nie. <clears throat> I jeśli byście chcieli historyjkę z tą rodzinką i napiszcie, czy <clears throat> chcielibyście, żebym zmieniała rodzinki, czy nie, bo ja staram się nie zmieniać rodzinek, ale to mi coś nie wychodzi, no ale chyba już będę kończyć ten odcinek, tak to koniec, że tak powiem, że będę musiała już kończyć, bo tutaj właśnie mam jeszcze o tą mapkę i o tą mapkę do przelecenia, no to pa! Chyba najciekawszy taki